dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok to taki, w którym możemy spodziewać się wielu superowych produkcji. Czy to nowa gra LEGO Star Wars Skywalker Saga, gdzie będziemy przeżywać historię Skywalkerów na nowo, film o Czarnej Wdowie opowiadający o przygodach Nataszy Romanoff po produkcji Civil War, bądź na przykład God of War Ragnarok z Kratosem i Atreusem w rolach głównych. Nie ma co zaprzeczać, że dzieł jest o wiele więcej i nawet jakbym chciał wymienić je wszystkie, to zabrakłoby mi odcinka. W każdym razie jest taka jedna, na której się dzisiaj skupimy. Jej pierwsza odsłona była bardzo dobrze przyjęta przez graczy, a ponadto uważana jest za jedną z lepszych gier dwa tysiące piętnastego roku. Mowa oczywiście o Dying Light dwa, który chcąc nie chcąc zbliża się do nas naprawdę wielkimi krokami. Co prawda bardzo mało wiemy o tym tajemniczym świecie zamieszkującym przez zombie, dlatego musimy cieszyć się każdą małą wpadką, przeciekiem i tego typu rzeczami. Niedawno wyciekły fotografie prezentujące edycję kolekcjonerską, lecz wychodzi na to, że przecieki nie kończą się na tym. Z góry powiem, że Techland już obadał całą sprawę i data, którą zaraz wam przedstawię, jest jedynie tymczasowo ustawiona przez sklep. Twitter Dying Light dwa nawet napisał, że mieli podobną sytuację w tamtym roku w grudniu. Do czego zmierzam? Australijski sklep o nazwie E B Games ujawnił na swojej stronie internetowej, że Dying Light dwa ma zadebiutować dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Stronę macie oczywiście w opisie, ale jest jeden haczyk. Jeśli posługujecie się polskim adresem I P, to na nią po prostu nie wejdziecie. Ciekawą sprawą jest to, że sklep na swoim koncie ma już kilka przecieków, między innymi idzie o Darksiders dwa na Nintendo Switch. A dokładnie jeśli chodzi jeszcze o cenę, to przy niej jest dopisek, że jest to tylko i wyłącznie tymczasowy zapis i w każdej chwili może ulec zmianie. dwudziestego piątego maja, ta? No generalnie to w każdym takim wycieku jest ziarenko prawdy i może serio okazać się, że będzie to oficjalna premiera. Jeśli tak by było, no to Techland naprawdę śmiesznie sobie pogrywa z graczami. Natomiast jeśli im to wyjdzie i naprawdę dwudziestego piątego maja zadebiutuje Dying Light dwa, to wtedy jeśli chodzi o tą tymczasową datę premiery, to wyjdzie im prank pokroju Marcina Dubiela. A co wy o tym sądzicie? Myślicie, że naprawdę dwudziestego piątego maja to dzień, kiedy narodzi się Dying Light dwa? Wiecie, gameplay mamy, trailer mamy, no to teraz chyba już pora tylko i wyłącznie na premierę. Dawajcie znać w komentarzach, jaka jest wasza opinia na ten temat. A my za to witamy się na Lootboxie, serwus, dzień dobry, a w dzisiejszym materiale trochę o zagadce runów i łuku Nodens Ark w Assassin's Creed Valhalla. Najnowszym hotfixie jeden jedenaście do Cyberpunka, broni Kratosa stworzonej przez zwyczajnego śmiertelnika oraz o nowej aktualizacji do produkcji Sea of Thieves. Subskrypcja z dzwonkiem, łapka w górę oraz komentarz oczywiście zostawiony, no bo jakby inaczej. Nasze materiały pojawiają się standardowo o godzinie szesnastej zero zero. No to co? Zaczynamy!
Assassin's Creed Valhalla to gigantyczna gra z dziesiątkami godzin zawartości. Na naszej planecie znajdują się gracze, którzy uważają, że znaleźli już wszystko. Okazuje się, że Valhalla ma sporo tajemnic do odkrycia, no i fani niedawno natknęli się na zupełnie nową broń w grze. Mowa oczywiście o łuku Nodens Arc, ukrytym w produkcji Ubisoft. Oprócz swojego mitycznego statusu i ukończenia siedmiu z dziesięciu ulepszeń, ma potężną zdolność. Gracze zadają nim większe obrażenia, gdy będą dalej od celu. Fani produkcji eksperymentowali i stwierdzili, że zadaje znacznie większy damage niż inne tego typu rzeczy. Generalnie jest wiele potężnych broni, no i jedną z najbardziej przydatnych jest właśnie łuk. Co prawda w grze Nodens Arc został odnaleziony w wyniku glitcha, lecz jakiś czas później użytkownicy doszli do tego, że da się go zdobyć bez wykorzystywania błędów dzieła. Wszystko za sprawą skomplikowanej zagadki, która związana jest z runami Isu. Kojarzyć je możecie na przykład dlatego, że owe znaczki znajdują się na pudełku i przedmiotach edycji kolekcjonerskiej Assassin's Creed Valhalla. Na szczęście grupa Access the Animus rozszyfrowała zagadkę łuku. Pierwszym punktem, że tak to nazwę, jest przetłumaczenie ostatniego fragmentu hasła run. Wychodzą z nich słowa The sword is the key, czyli po polskiemu miecz jest kluczem. Oczywiście nie zabrakło pytania, o jaki miecz chodzi. Przecież w Assassin's Creed Valhalla jest ich od groma. No i kilka chwil później grupa ogarnęła, że odpowiedź jest ukryta zaraz nad runami, a dokładnie na rysunku kruka. Jeśli się dobrze przyjrzeć, to zobaczymy legendarne ostrze z uniwersum Assassin's Creed. Zapewne wierni fani już wiedzą, o jaki chodzi, ale oświecę resztę. Chodzi o Excalibura, gdyż jego opis brzmi, że jest w stanie skruszyć wszystko. Dlatego teraz pora wyruszyć po ten miecz. Zdobędziecie go jedynie, jak zbierzecie wszystkie jedenaście tablic ukrytych w miejscach oznaczonych jako skarby Brytanii. Później już tylko wejść na wyspę i uderzyć Excaliburem błyszczącą skałę. Ponadto nie zabraknie wam potyczek z trzema potężnymi zelotami, dlatego nie idźcie po ten scyzoryk, jak macie niskie poziomy, bo no nie będzie zbyt ciekawie. Jeśli chodzi zaś o walnięcie w skałę, to trzeba to zrobić tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będzie zachodziło słońce. No i myk! Macie łuk. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem ma już trochę aktualizacji za sobą, ale to dopiero początek. Jak wiemy, patch jeden kropka jeden naprawić miał dużo rzeczy, ale finalnie wyszło trochę inaczej, bo owa łatka narobiła jeszcze więcej problemów Redom. Cztery dni temu C D Projekt Red poinformował o hotfixie, który rzekomo ma poprawić działanie mocy rażących błędów, a błędy te wywołał już wspomniany przeze mnie patch jeden kropka jeden. No i po części udało im się pousuwać. Hotfix jeden kropka jedenaście usuwa dwa potężne błędy. Pierwszy dotyczy zadania Stary Znajomy, kiedy gracz załadował grę w trakcie rozmowy z Takemurą, nie słyszał od rozmówcy ani jednego słowa. Dodatkowo w produkcji nie można było nic robić, a N P C-ty nie reagowały na interakcje. Nawet reset zapisu nie pomagał.
No i właśnie łatka jeden jedenaście anuluje ten błąd. Drugim punktem jest mechanika losowania przedmiotów. Wcześniejszy patch popsuł tą losowość i stała się ona dość problematyczna, dlatego przywrócono ją do poprzedniej formy. Twórcy wciąż się nie poddają i starają się ulepszać Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Czasem noga im się zawinie, ale wierzę w nich, że jeszcze kiedyś ich dziecko będzie działało bez problemów. Seria God of War ma wiele cech charakterystycznych. Czy to ostrze chaosu z oryginalnej trylogii, tarcza Kratosa oraz jego topór Lewiatan. W zasadzie to nie jest jego, ale jego żony, dobra, nieważne. Adam Savage postanowił niedawno podjąć się wyzwania ożywienia Lewiatana Kratosa. Generalnie pierwotnie miało się nie różnić niczym od pierwowzoru. Przynajmniej taki był pierwszy zamysł. Według Savage'a ta konstrukcja została zainspirowana prośbą jego siostrzeńca. Poprosił on swojego wuja o topór Lewiatan jako prezent gwiazdkowy. Oczywiście twórca broni potraktował to jako świetną okazję nie tylko do samodzielnego wykonania tego materiału, ale także potraktowanie go jako pewnego rodzaju lekcji dla widzów na swoim kanale YouTube. Budowa konstrukcji od początku do końca została przesłana jako część serii Savage'a. One Day Builds to jedna właśnie z jego serii na YouTube, w której robi wiele rzeczy po prostu w jeden dzień. Tak prawdę mówiąc, stworzenie potężnego Lewiatana z God of War'a jest idealnym wyborem w serii. Tym bardziej, że w tym roku wychodzi Ragnarok. Savage opublikował ostateczny wynik swojej pracy na Twitterze. Nawet jeśli samo ostrze jest wykonane z pewnego rodzaju P C V, nadal wygląda jak stalowa część i przynajmniej powinno być bezpieczne dla osoby, której konstrukcja ma być prezentem. Ostatni news, a w nim gra bliska mojemu sercu. Chodzi o produkcję Sea of Thieves, gdzie wcielamy się w pirata i... A zresztą wpadajcie na mojego Twitcha, bo tam często ogrywamy ten tytuł. Jako że nadszedł pierwszy sezon Sea of Thieves, fani z niecierpliwością czekali na nową zawartość, zmiany w rozgrywce, nowy system wbijania poziomów w stylu karnetu bojowego, no i nie tylko. Pierwszy sezon daje wiele radości, a jednym z nich jest dodanie sto dwudziestu herców, lecz no nie na pecetach. Szalona piracka przygodowa gra akcji rozwija się już od prawie trzech lat, lecz deweloper Rare obiecywał wielkie rzeczy dla Sea of Thieves w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. I jak możemy zauważyć, zaczyna się od przejścia na plan zawartości sezonowej. Jeśli chodzi o dużą aktualizację wydajności, to wersja gry na konsolę Xbox Series X ma teraz dostęp do trybu wydajności stu dwudziestu herców. Pozwoli to fanom cieszyć się grą przy stu dwudziestu F P S-ach w Full H D. W tym trybie gra powinna działać nieco płynniej, co może być preferowane podczas żeglowania po otwartych morzach. W informacjach o łatce nie ma żadnej wzmianki o Xboxie Series S, także wydaje się, że gracze korzystający z tej konsoli nadal będą mieli tylko sześćdziesiąt F P S-ów przy Full H D. No i to by było na tyle. Ja się zwijam. Serwus!